Tato, dziś jest ten dzień, w którym rodzice zabierają swoje dzieci do pracy. Świetnie. Chciałabym, żeby faceci się za mną uganiali. Darmowe Wi-Fi. Biorę ją. Kiedy ktoś odpowiada na twojego mema innym memem. Wreszcie ktoś, kto mówi po polsku. Panowie, proszę sikać na siedząco. Baby i ich głupie reguły. Na co komu bidet, kiedy masz kumpli, którzy dobrze celują. Moja dziewczyna chcąca coś zrobić. Moje pomocne dłonie. Chcesz przenieść nasz związek na wyższy poziom? Co do... Oto dlaczego te zabawki są tak ważne w dzieciństwie. Kiedy ładna dziewczyna siada obok ciebie w autobusie. Tak. Podłoga wykonana jest z podłogi. Hej gościu! Moje oczy są tutaj. Okej uczniowie, zostały wam 2 minuty do końca. Grafika z PlayStation 1 i PS5 na jednym zdjęciu. Kocham cię. A twoja żona? Nie bądź głupia, ona cię nie kocha. 23. Dobranoc. Dobranoc. 24. Trzecia. To musi być dominujący gatunek na tej planecie. Przybywamy w pokoju. Lubię facetów myślących o przyszłości. Przed naszą randką wypiłem litr soku ananasowego. Że co? Że co? 100 lat. 100 lat. Dzięki, 10 starczy. Jego zdjęcia na jej telefonie. Jej zdjęcia na jego telefonie. Trzydziestolatki w latach 80. Trzydziestolatki w 2024. Kiedy słyszysz dzwonek do drzwi w dniu wolnym od pracy. Ja w autobusie. O, fajne wolne miejsce przy oknie. Czemu nikt nie siedzi? Ja niedługo później. Tata naprawiający swoje auto. Ja, przyglądający się tacie w wieku 6 lat. Tata naprawiający swoje auto. Ja przyglądający się tacie w wieku 21 lat. Rowerzyści, kiedy zasugerujesz im, żeby jechali drogą rowerową zamiast środkiem jezdni. Dziewczyna flirtuje ze mną. Ja nie rozumiem przekazu. Również ja, 10 lat później.
To miłe, że karmisz wiewiórki. Och, wcale nie karmię wiewiórek. Karmię jastrzębie. To mój pędzel. To moja farba. To moje płótno. Chrześcijanie. Jezus umarł na krzyżu, więc noszą ten znak jako symbol swojej wiary. Amerykanie. No bez jaj. Fakt, że jestem góralem, nie oznacza, że jestem pazerny. To znaczy, jestem pazerny. Ale nie dlatego, że jestem góralem. Warzywa. Owoce. Sałatka. Odchodzę. Super. Nie znajdziesz drugiej takiej jak ja. Jeszcze lepiej. Nikt. Mój poziom pewności siebie. 3 lata później, on dalej nawija. Szefie, zagramy w statki? Okej, dawaj. L4. Czyż internet nie jest wspaniały? Widziałem okropne rzeczy. Energizer wypuścił smartfona, który może wytrzymać tydzień bez ładowania. Kiedy pierwszy raz upuściłem go sobie na twarz. Wrzuciłem jednego grosza do Coca-Coli. Nie uwierzycie, co się z nim stało. Historia Volkswagena Golfa. Pierwszy właściciel. 2007, 156 tysięcy kilometrów. Piąty właściciel. 2024, 110 tysięcy kilometrów. Pamiętaj, Simba, wszystko, czego dotkną promienie słońca, jest twoje. No może poza tą wodą. Ona należy do Nestle. Leonardo DiCaprio zaczął spotykać się z 22-letnią ukraińską modelką. Po tych wszystkich memach, Leo? Zawsze. Benzyna. Kiedy spotka się z ogniem? Kiedy spotka się z wodą? Lustro. Wynalezione w 1835 roku. Ludzie w 1834. Kot się gubi. Właściciel kota. Zagubiony kot. Normalni ludzie u kogoś w domu. Przyznaję, że masz bardzo ładny dom. Ja. Jakie masz tu hasło do Wi-Fi? Ja, jeśli kiedyś zdobędę supermoce. Nie jestem światu nic winien, więc mam to gdzieś. Legenda głosi, że o 6 rano ściany są już bardziej miękkie, a w weekendy to już całkiem jak masło. Ja o 22. Nie mogę iść spać po takiej przegranej. Ja o 5 rano. Każde arcydzieło ma swoją tanią kopię. Harry drapie się po jajach. Dumbledore. W najlepszym wypadku mogę dać 1000 punktów Gryffindorowi. Nauczyciel. Wygląda na to, że sprawdzian poszedł wam bardzo dobrze. Tylko 4 osoby nie zdały. Ja z ziomkami.
Kamil już z nami nie pracuje. Obowiązki Kamila. Wypłata Kamila. Łapcie to. Bawcie się dobrze. Jak kobiety mówią nam, w czym jest problem. Potrzebuje pan torby? Jasne. A co jeśli ci powiem? Zaraz, czy ty właśnie wziąłeś obie tabletki? No hej, jestem Filo, on ona. A ja jestem Lilo, on i one. Ty, Oskar, jak ty zamawiałeś te panienki? Łatek. Ale to nie ja. Okej, w teorii to byłem ja. Ale wiesz, nie jestem sobą, kiedy wychodzisz. Ja, po wypiciu 12 piw, biorący z rana multiwitaminy. Córka. Mamo, w więzieniu robili mi straszne rzeczy. Mama. Wiem, córciu. Tata bierze zbyt poważnie grę w Monopol. Masz jeszcze dla mnie jakieś ojcowskie rady? Przed śmiercią połknij worek z ziarnami kukurydzy. Będziesz miał epicką kremację. Ktoś. Polacy nigdy się nie uśmiechają. Też Polacy, gdy usłyszeli jakąś awanturę w autobusie. Kiedy tatuś specjalnie kupił ci domek na wsi, żebyś mogła odpocząć, a ci głupi rolnicy hałasują. Joe Biden rozważa startowanie na prezydenta USA, po tym jak usłyszał, że jeden z kandydatów się wycofał. To ja jadący do pracy, bo wstydziłem się tańczyć na TikToku w 2020 roku. Zebraliśmy się tu dzisiaj, bo wasze modlitwy dały.